Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Olej i kolejny odcinek Pokemonów. Jak wiecie, albo nie wiecie, ale ostatnio mówiłem, że w dzisiejszym odcinku naszym celem jest zwiedzanie Saffron City, jednakże okazało się, że to miasto jest całkowicie oblężone przez Team Rocket. Czyli dużo tam sobie to nie pozwiedzamy, tak. Wszyscy nas przeganiają. Okazuje się także, że nie możemy wejść do kolejnej sali po, po odznakę, bo okazało się, że miasto Saffron City jest w rękach Team Rocket, dlatego też dużo my tutaj nie zrobimy, ale w związku z tym, że dostaliśmy item do identyfikacji duchów, możemy wybrać się w podróż powrotną do Lavender Town i w końcu dostać się na wyższe piętra nawiedzonej wieży Pokemonów, z nadzieją, że być może tam znajdziemy jakieś rozwiązanie naszego problemu w Saffron City. Dlatego też wchodzimy do wieży Pokemonów i idziemy na wyższe piętra. Tak, tutaj już byliśmy. Spotkaliśmy także naszego kochanego idiotę. Tym razem już go tutaj nie ma, gdyż wyruszył w dalszą podróż, tylko my musimy ciągle kręcić się w kółko i odwiedzać kilkukrotnie te same miejsca. Tak, tutaj także już byliśmy, dlatego wszystkie sympatyczne, nawiedzone panie mamy pokonane. Możemy iść dalej, schodami w górę. Dobra. Mamy to. Idziemy dalej. Tak, te wszystkie tereny już znamy z poprzednich naszych przygód w tym jakże nieprzyjemnym miejscu. O, i mamy jakiegoś tajemniczego Pokemona. Jak widzicie, posiadając item, który nazywa się Sleep Scope, możemy w końcu identyfikować duchy, czyli nie są to już dla nas po prostu duchy, z którymi nie możemy walczyć, ani przeciwko którym nie możemy używać żadnych zdolności, ale są to po prostu zwykłe Pokemony duchy, które możemy pokonać tak jak wszystkie inne Pokemony w naszej, na naszej drodze. Gastly'ego już znamy, gdyż walczyły nim urocze panie. Zobaczymy, czy Gastly przeżyje mój atak. Przeżył i to się bardzo dobrze składa, bo jak mówiłem już... Gastly, nie rób tego! Chciałem właśnie powiedzieć, że tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, mam zamiar złapać Gastly'ego. Ale widzimy, ten mi tego nie umożliwi, dlatego też... Cóż... Dzięki Gastly, miło z twojej strony. Zmienimy kolejność Pokemonów.
Ustawimy na początku Zygfryda, który ma, tak jak narzekałem niejednokrotnie, najsłabsze ataki, ale w tym momencie akurat y, te ataki nam się przydadzą. Podle- Dobra, atakuje nas kolejny Pokémon, miejmy nadzieję, że kolejny Gastly. Mamy kolejnego Gastly'ego na levelu trzynastym, trochę mało, biorąc pod uwagę, że poprzedni miał level osiemnasty. Dlatego chciałem też znaleźć Gastly'ego na takim podobnym poziomie, żeby już nie musieć go za bardzo levelować. Mimo że to by był zawsze jakiś, mimo że to by było zawsze jakieś wyzwanie dla mnie. No ale wiecie, co za dużo to niezdrowo. Tak, na tym poziomie także byliśmy, więc może na tym poziomie jakiegoś Gastly'ego znajdziemy. Co my tu mamy? Kolejny Gastly, miej wyższy poziom, proszę, czternasty. No kurczę, co jest? Dlaczego tamten Gastly musiał popełnić samobójstwo? Gastly, dlaczego mi to zrobiłeś? Naprawdę chciałem cię mieć w swojej drużynie. Dobra. Atakuje nas kolejny duch. Kolejny Gastly. Myślę, że tutaj raczej nie znajdziemy innego Pokemona, tym razem na poziomie siedemnastym. Jakby tutaj... Myślę, że Poison Sting zadziała na niego to w ogóle? Na szczęście tak. Nie jest very effective. Nie jest, nie jest very effective. Nie jest bardzo efektywny, ale to nawet dobrze się składa, przynajmniej nie zjedziemy mu za dużo życia. Miejmy nadzieję tylko, że nie użyje Curse'a i nie popełni samobójstwa, bo też było przykre dosyć. Gastly. Widzimy, używa Spite'a, żeby skutecznie obniżać ilość użyć naszego Poison Stinga. Ma ta taktyka sens, dlatego też, dlatego że kiedy skończy nam się Poison... Oj, krytyczny. Żeby tylko teraz nie użył Curse'a. Dobra, użył Nightshade'a. A ja, żeby nie ryzykować za bardzo, od razu rzucę w niego Pokeballem z nadzieją, że Gastly zostanie złapany. Nawet mam już jedenaście Great Ball i zaopatrzyłem się w nie w Celadon City, w tamtejszym marcie, jeżeli mnie pamięć nie myli. No i udało się, Gastly został złapany. Z czego się bardzo cieszę, gdyż to jest jeden z dwóch ostatnich Pokemonów, których mi brakowało w mojej kolekcji. Tak, Gastly'ego już znamy, damy mu imię. Pomyślmy, jak nazwać Gastly'ego. Wygląda strasznie głupio. Może nazwiemy go... Kurczę. Jak możemy go nazwać? Jakieś śmieszne imię. O, wiem, nazwiemy go Zenek. Nie Y. Zenek. Zenek. To jest takie bardzo urocze imię. Zenek. Zenek. To będzie Gastly o imieniu Zenek. Gastly, Zenek dołącza do naszego teamu. Na siedemnastym poziomie trzeba go będzie zdecydowanie podekspić, bo trochę odstaje od innych Pokemonów, tak samo jak Jerzy. No dobra, to czy Gastly'ego... Ogólnie mógłbym go ustawić na pierwszym miejscu, żeby teraz mu także coś wbić, dlatego ustawię go na pierwszym miejscu, może uda mu się trochę poziomu podbić, ale my idziemy na górę i spotykamy te schody, przez które ostatnio <clears throat> nas y, drogę blokował nam jakiś Pokemon duch. Cóż to za duch jest? Tak, duch się pojawia, identyfikujemy go i okazuje się, że jest to Marowak. Płeć kobieta, czyli jak nie trudno się domyślić, jest to duch matki Cubona, o którym dowiedzieliśmy się z chatki pewnej dziewczynki. Tak, Zenek, wracaj. Ty tutaj nie będziesz walczyć, ty tylko przyszedłeś wbijać level. A na szczęście przeciwko Marowakowi możemy użyć naszego Stefana, który jest skuteczny przeciwko Pokemonom typu ziemnego, czyli takim jak Marowak. Tak, widzimy atak super efektywny. Marowak skupia swoją energię, dlatego żeby w następnym, w następnej kolejce mieć, mieć większą szansę na uderzenie krytyczne, ale to jest nieskuteczne, gdyż nasz Venusaur i tak pokonuje Marowaka. Marowak mdleje, Zenek dostaje dwieście sześćdziesiąt expa. W sumie myślałem, że więcej dostaje, tak. Duch matki Cubona został uspokojony i dzięki temu możemy przejść dalej. Ogólnie nie chce mi się wracać, żeby leczyć moje Pokémony, dlatego też użyję Super Potion, <clears throat> których jeszcze mam sporo, dwadzieścia sześć, proszę bardzo. Tak, podleczymy Zenka i podleczymy Stefana. Zygfryda w sumie nie. Dobra, idziemy wyżej. W Pokémon Tower. Jak widzimy, tutaj spotykamy naszych starych, ale niedobrych znajomych z Team Rocket. Tak, atakuje mnie jakiś duch po drodze. O, Hunter! Nie wiedziałem, że na tej górze, na tej wieży możemy spotkać Huntera. W sumie mogłem Huntera złapać od razu. Ale przynajmniej nie byłoby fanu z levelowania, dlatego też to, że złapaliśmy Gastly'ego, ma jakieś swoje plusy. W sumie on ma, Hunter ma tylko sześć leveli więcej, więc nie jest to jakoś nie wiadomo dużo. Dobra. Nie wiadomo jak, ile więcej. Nie, nie wiadomo dużo. To, co powiedziałem, nie miało trochę sensa. Mi, mi sensu. Co ja w ogóle dzisiaj mówię? Dobra. Hunter używa Nocnego Cienia, który nie zadaje nam zbyt dużo obrażeń. A my w zamian... Myślę, że to będzie już atak, który zakończy, a jednak mu zostało trochę życia. Kolejny Nocny Cień, który powinien zabrać mi dwadzieścia trzy punkty obrażeń. Chyba moja teoria o tym, że Nocny Cień zadaje tyle obrażeń, jaki poziom ma Pokémon, który go używa, jest słuszna, z tego co widzę. Chyba że nie umiem liczyć. No cóż, takie rzeczy też się zdarzają. Dobra. Wyleczymy jeszcze raz naszego Stefana, bo tutaj widzę ciężkie walki nas czekają po drodze z Team Rocketami, którzy wszędzie są, dosłownie wszędzie. Dlatego też po prostu idziemy ich pokonać, pokazać im, kto tu rządzi i nauczyć ich, żeby nie, nie przeszkadzali nam na drodze. Dobra, mamy Team Rocketa. Team Rocket używa Zubata. Z Zubatem już niejednokrotnie walczyliśmy, więc jego się nie boimy. Myślę, że przeciwko Zubatowi użyjemy Franka. Będzie kolejna powietrzna walka. Franek użyje Aerial Ace'a. Jak widzimy, jest bardzo skuteczny. Myślę, że już go nawet nie będę zmieniał, no bo Zubaty dają tak mało expa, że nawet nie opłaca się tutaj kombinować. O, widzimy, użył Golbata. Gol... Nie wiem, czy mieliśmy wcześniej okazję walczyć z Golbatem. Być może Giovanni go używał, szczerze mówiąc nie pamiętam, ale Golbat jest ewolucyjną, fo- ewolucyjną formą Zubata.
W którego Zubat się zamienia podczas wbijania poziomów. Dobra. Dziwię się, że ci złodzieje za wygranie dają nam yy, złoto. Właściwie pieniądze, a nie złoto. Dziwne, że złodzieje oddają jakieś pieniądze po tym, jak ich pokonamy. No ale widać, takie są zwyczaje w... niepisane w świecie Pokemonów, że po pokonaniu przeciwnika należy mu dać trochę złota. Dobra, mamy Koffinga. Ja walką z Zenkiem nie będę za bardzo ryzykował tutaj, bo jak mówię, on nie ma zbyt dużego poziomu i on może bardzo łatwo zginąć, ma tylko czterdzieści punktów życia, podczas kiedy moje inne Pokemony mają ponad sto. Więc różnica jest dość widoczna. Dobra, Koffing misnął, bardzo dobrze. Franek użyje Aerial Ace'a. Widzimy, atak jest skuteczny. Ale nasz Franek oczywiście musiał zostać otruty. Jak mnie te trucizny nie lubią. Zawsze jak jest taka okazja, to muszę zostać otruty. Miejmy nadzieję, że Franek jeszcze chwilę przeżyje, chociażby żeby pokonać tego Team Rocketa. Więcej od niego nie oczekuję. Zenek, myślę, wbije tak. Zenek wbija osiemnasty poziom doświadczenia. Drowzee, dobra, nie zmieniamy. Drowzee z Drowzim. Czy walczyliśmy już z Drowzim? Szczerze mówiąc nie pamiętam, ale Drowzee jest to Pokémon typu psychicznego, który ewoluuje w Hypno. Tak jakby ktoś nie wiedział, ale myślę, że to raczej wszyscy wiedzą. Drowzee jest znany z tego, że lubi zjadać cudze sny. I ma także taki atak, który się nazywa Dream Eater. I on właśnie polega na tym, że najpierw musimy uśpić naszego przeciwnika, a potem zjadamy jego sny, lecząc siebie przy tym. Dobra, mamy kolejnego Team Rocketa, który próbuje nam udowodnić, że nikogo nie ocalimy, ale my wiemy swoje i myślę, że jednak będzie po naszemu. O Jezu, on, za, on także używa Zubaty. No dobra, to Franek się z nimi zmierzy, aż przyspieszę to, bo to nie będzie zbyt ciekawa walka. Zubatowa, taka bym powiedział. Kolejny Zubat. Widać, Team Rockeci nie są zbyt potężnymi. Rattata. W sumie nawet mi się zmieniać Pokemona nie chce. Franek pewno zaraz zginie. O, Raticate. No Raticate'a to my zmienimy na Zenka, żeby sobie trochę podlevelował. Dobra. I z powrotem na Zygfryda. Zygfryd ma atak typu walczącego, więc z Raticate'em powinien sobie poradzić bez problemów. A jeszcze go otruł, ale to nawet nie będzie nam potrzebne. Dobra. Raticate pokonany, Zenek kolejny exp. <clears throat> Jestem bardzo ciekaw, czy Zenek, jako że wbił level chyba osiemnasty, ewoluuje. Jestem ciekaw, bo szczerze mówiąc nie pamiętam, kiedy Zenek... Nie, nie ewoluował. Widać trochę za niski poziom. Nie wiem, na którym poziomie Gastly ewoluuje. Myślę, że się przekonamy, tak. To jest pan Fuji, który, o którym dowiedzieliśmy się od pewnych dzieci, że zaginął. Dlatego przyszliśmy go uratować, ale on nam mówi, że przyszedł tutaj z własnej woli.
Żeby pomodlić się za ducha matki Cubona. Tak, ale myśli, że duch Marowaka w końcu nas opuścił, to dzięki nam. I dziękuję nam za pomoc. I zaprasza nas ze sobą do domu. Dobra, siema. Tak, niestety nasz Pidgeot jest dalej otruty. Tak, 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 wiem. Dasz mi coś? Dostaliśmy pokemonowy flet, który od razu, tak, dał nam swój flet. Hmm. Flet ten umożliwia nam budzenie śpiących Pokemonów. Po pierwsze można go używać w walce, żeby wyjmować nasze Pokemony ze sleepa, a po drugie możemy obudzić nim Snorlaxy leżące na drodze. Jednego z nich spotkaliśmy na zachód od Celadon City, drugi jest na południe od Lavender Town. Dobra. Udało nam się pokonać Team Rocketów Wieży Duchów. I teraz myślę, gdzie by tu iść? Czy na południe od Lavender Town, czy wrócić do Safr- Saffron City? Myślę sobie, że jednak opcja powrotu do Saffron City będzie lepsza, dlatego że po pokonaniu Rocketów Wieży Duchów strażnik y, kolejnej siedziby Team Rocketów, tym razem w Saffron City, przestaje bronić wejścia i możemy wejść tam do środka i się rozprawić ostatecznie z Team Rocketami. A jako że mi blokują drogi do kolejnego stadionu, w którym byśmy walczyli o odznakę, to myślę, że pomysł pokonania ich i pokrzyżowania ich planów będzie dobrym pomysłem. Obawiam się trochę, że ten odcinek może się przedłużyć, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie. Tak, widzimy. Strażnik się przesunął. Aha, usnął. Dobra. Wchodzimy do siedziby Team Rocketów, do Sleep Company. Boję się tylko, że tutaj będzie strasznie dużo podłóg, podłóg, <laughs> pięter, że spędzimy tutaj masę czasu, ale miejmy nadzieję, że pójdzie w miarę sprawnie i szybko. Tak, tak, wiem. Golbat. Widzimy tutaj, nasi przeciwnicy mają silniejsze Pokemony. W sumie nie ma co się dziwić, bo już trochę gry minęło. Dlatego też tak, Zenek wbija dziewiętnasty poziom. A on, on używa Zubata. Dobra, na Zubata. Kogo by tu podlewelować? Nie wiem, kim dzisiaj grać. Jerzym nie chcę. W następnym odcinku wam powiem dlaczego. Bo nie, teraz wam powiem dlaczego. Jerzym nie chcę, dlatego że po zastanowieniu się uznałem, że jednak Jerzego nie chcemy w naszym teamie. Bo wpadłem na pomysł całkowicie innego Pokemona do teamu, a jeżeli go spotkamy, to wam powiem, że to właśnie o niego chodziło. Ale to jeszcze długa droga przed nami. Czyli niestety, ale Jerzy z naszego teamu wyjdzie wkrótce, jak będzie najbliższa temu, ku temu okazja, czyli jak złapiemy Poliwaga, wtedy Poliwag zastąpi Jerzego w naszym teamie.
Ale póki co z Jerzym sobie pochodzimy. Cześć. Mam jakiegoś doktorka. Doktor używa Magnemite'a, czyli Pokemona elektryczno-stalowego. Tak, użyłem Venusaura, a przecież zapomniałem, że ataki trawiaste są nieskuteczne przeciwko Pokemonom stalowym. Całkiem o tym ciągle zapominam. Dobra. Voltorb, ale na Voltorba możemy go użyć, bo ataki yy, trawiaste są neutralne. Dobra, Voltorb padł. I Magneton. Dobra, na Magnetona to ja zmienię Pokemona, tylko nie wiem za bardzo na co. Może na Zygfryda. Chociaż nie wiem, jakiego ataki zadziałają. Magneton jest to Pokemon stalowy, ewolucyjna forma Magnemite'a. Takie w sumie trzy Magnemite'y połączone. Tylko czym go tu zaatakować? Czy ataki typu walczącego dobrze działają na Pokemony stalowe? O, okazuje się, że dobrze. O, to tego nie wiedziałem. To przynajmniej będziemy wiedzieli, żeby używać Zygfryda przeciwko Magnetonowi. Tak, Zygfryd jest ogłupiony i sam się bije. Typowe. Noż kurczę, Zygfryd, nie bijże się. No i umarł. To co ja mam teraz użyć? Ogólnie mi się Pokemony kończą. Dobra, użyjemy... No cóż. Za dużo to my go nie bijemy. Obawiam się, że nas Magneton może nieźle poturbować. Oj, dobra. Może Zenek? Zenek, poradzisz sobie sam? Powiedz, że sobie poradzisz. Dużo expa za niego byś dostał. Polisz go. Jakkolwiek by to nie brzmiało. Oj. Cóż, nasz Zenek także sobie nie poradził. No dobra, zostaje Stefan. Czy ja mam go bić? Ostrym liściem? Kurczę. Nie. Dobra. Powiem wam, było ciężko z tym Magnetonem. Już myślałem, że ja tutaj przegram i będzie niezły przypał. Stefan wbija trzydziesty piąty poziom. A my nic nie wbijamy, tylko wbijamy wizytę w centrum Pokémon. I w sumie tak po większym zastanowieniu uznaję, że jednak wizyta w Sleeps Company nie była w tym <laughs> odcinku dobrym pomysłem, bo faktycznie to może trochę czasu nam zająć. Dlatego też zamiast wizyty w Sleep Scope to my trochę podlewelujemy nasze Pokémony, a zrobimy to w pewnym ciekawym miejscu. Być może zobaczyliście je podczas naszej wyprawy do Lavender Town, drugiej wyprawy do Lavender Town, a zrobimy to tutaj. Jak widzicie, w tym mieście są dwie sale.
Jest to spowodowane tym, że w tej sali możemy walczyć z Pokemonami walczącymi, a jak wiadomo, Pokemony walczące są słabe przeciwko psychicznymi, przeciwko psychicznym, które z kolei możemy spotkać tutaj, czyli to jest stara sala Pokemon, w której walczyło się o odznakę, która niestety przegrała z salą Sabriny. I teraz sala Sabriny, czyli kolejnego trenera, z którym będziemy walczyć o odznakę, jest oficjalną salą w tym mieście. Dobra, powalczymy tutaj. Tutaj to oczywiście także nie walczymy bez nagrody. Pokemony, jakie możemy spotkać w tej sali, to wszelkiego rodzaju Pokemony typu walczącego. Takie jak na przykład ten Machop, którego tutaj widzimy. Jesteśmy szybsi od niego na dziewiętnastym poziomie? No okej. Tak, Machop nas zidentyfikował. To skoro tak, to my zmieniamy Pokemona i użyjemy naszego mięsa armatniego, <laughs> czyli Odisha. Przepraszam, Oddish. Przydaj się na coś. Miejmy nadzieję, że... Dobra. Machop używa Vital Throwa. A my z kolei w tej sali możemy wykorzystać naszego Franka, bo jak wiemy, Pokemony typu latającego są skuteczne przeciwko Pokemonom walczącym, czyli wszystkim, które możemy spotkać w tej sali. Tak jak widzicie, <clears throat> Franek pokonuje Machopa jednym atakiem, Machop mdleje, Zenek dostaje dwudziesty poziom. O, proszę bardzo. Zenek bija dwudziesty poziom. Nasz przeciwnik używa Mankeya, <clears throat> czyli Pokemona typu walczącego. Dużo takich mogliśmy spotkać na początku naszej przygody na zachód od Virdian City. Dobra, Mankey także padł od jednego ciosu. Widzimy, Franek jest tutaj niepokonany. Primeape. O, z Primeape'em chyba jeszcze nie walczyliśmy. Primeape jest to ewolucyjna forma Mankeya. Widać bardzo podobny z wyglądu do Mankeya. Ewoluuje z niego poprzez levelowanie, ale jak widzimy, on także nie jest dużo silniejszy, bo także zginął od jednego ataku naszego Franka. Ale nie ma co się dziwić, jednak przewaga typów. Dobra, nasz przeciwnik się poddał, stracił wszystkie Pokemony. Ale przed nami kolejny rywal, który słyszał, że jesteśmy dobrzy i chce, żebyśmy mu to pokazali. No dobra, skoro się tak prosisz. Ten trener ma dwa Pokemony, jednym z nich jest Machop, czyli podobnie jak w poprzednim przypadku. Nie, my naszego Zenka nie będziemy mimo wszystko używać, bo chcemy, żeby nasz Zenek jeszcze trochę pożył. Użyjmy może Venusaura. Może tutaj nie zostanie sparaliżowany. Dobra, Venusaur zostaje zidentyfikowany. Okej, niech będzie. I używamy ostrego liścia. Ostry liść działa neutralnie na Pokemony walczące, ale tak jak mówiłem, nasz Stefan jest dość dobrym Pokemonem, więc myślę sobie, powinien tutaj poradzić bez problemu. Co prawda oderwał z sejsmicznego rzutu, ale nie zabrało mu to dość dużo punktów życia. Dobra, kolejny Pokemon, którego używa, jest Machoke, czyli ewolucyjna forma Machopa.
który ewoluuje poprzez wbijanie poziomów. Zaraz zobaczymy, jak Machoke wygląda, bo chyba z nim także nie walczyliśmy do tej pory. Tak, to jest Machoke. Mam nadzieję, że zginie od jednego ataku Pidgeota. Tak też się... O, jeszcze krytyczny. Myślę, że nawet bez krytycznego by zginął. Dobra, Machoke został pokonany. Franek dostaje równy tysiąc, równe tysiąc punktów doświadczenia. A my możemy iść dalej. Dobra, kolejni dwaj przeciwnicy na mojej drodze. Dzień dobry. Co masz dla nas przygotowane? Powinieneś być trochę silniejszy od poprzednich, jeżeli chcesz wygrać. Ale zaraz zobaczymy. Ma tylko jednego Pokemona. Tym Pokemonem jest Primeape. Czyli Pokemon, z którym już walczyliśmy, ale jak widzimy, Primeape, Primeape ma strasznie wysoki poziom. Dlatego też myślę, że... Dobra, użyjemy Zygfryda. Zobaczymy, jak sprawdzi się Zygfryd w tej walce. Jest Pokemonem typu trującego, więc powinien mieć przewagę przeciwko Pokemonom walczącym. Dodatkowo ma atak typu Flying. Tak, Primeape używa Rage'a, czyli ataku, który jest tym silniejszym, więcej obrażeń otrzymał. A nie, jednak to nie ten, pomyliły mi się ataki. Ten atak jest coraz silniej... Kurczę, nie pamiętam. Nie, dobra, nie będę mówił, bo nie chcę was wprowadzić w błąd. Dlatego <laughs> nie zapomnijcie o tym, co mówiłem. Cross Chop. Oj. Widzimy, ten Primeape jest zaskakująco silnym Pokemonem. Dobra. Tak, i tego nasz Zygfryd niestety nie przeżyje. Szkoda. To może by tak użyć Zenka i zaryzykować i spróbować nim pokonać naszego przeciwnika, żeby on dostał pełną pulę expa. A spróbujemy, użyjmy Nightshade'a. Tak, Focus Energy nie zadziałał. Zenek używa Nocnego Cienia. Czy nasz przeciwnik padnie? Tak, udało się pokonać go. Być może Zenek wbije dwudziesty pierwszy poziom. tysiąc... O, sporo expa dostał. Tak, Zenek wbija dwudziesty pierwszy poziom. I próbuje się nauczyć Confuse Raya. Myślę, że nauczymy go tego ataku, gdyż jest to bardzo dobry atak. Typ, znak zapytania. Hmm. Ruch, który działa inaczej dla Ghost typu, a inaczej dla innych typów. Dobra, zmienimy tego kursa. Nasz Zenek nie będzie sam siebie ranił, będziemy dla niego mili. I zamiast kursa damy mu Confuse Raya, czyli będzie ogłupiał naszych przeciwników, czyli wkurzał ich jeszcze bardziej. <clears throat> Dobra, dostajemy osiemset sześćdziesiąt cztery expa. I mamy kolejnego przeciwnika na naszej drodze. Jeszcze tylko dwóch i zobaczymy, cóż skrywają pokebole w-, z tyłu.
Dobra, on ma z kolei trzy Pokemony. Jeden z nich to jest Mankey, z którym już walczyliśmy. Cześć, Mankey. Może by tak Zenka użyć przeciwko niemu. Dobra, użyjmy Confuse Raya. Miejmy nadzieję, że... Dobra. Zenek ogłupia Mankeya. Miejmy nadzieję, że Mankey sam siebie będzie atakował. U mnie to zawsze działa. No oczywiście nie zadziałało. Ale chciał użyć Fury Swipes, a Fury Swipes niestety nie działa na Gastly'ego, gdyż jest to Pokémon duch. Jest to duży plus Pokémonów duchów, dlatego że ataki typu normalnego na nie nie działają w ogóle. Proszę bardzo. I jeżeli nasz przeciwnik ma ataki typu normalnego tylko, to ma duży problem, żeby z nami wygrać. Dobra, Mankey. Kolejny Mankey. Znowu go... Znowu nie zmieniamy Zenka i znowu ogłupimy Mankiego. I używamy Nightshade'a. Tak, Mankey sam siebie bije. Jest idealnie. I znowu sam siebie bije. Tak, walka z tym Mankey poszła idealnie. Zenek wbija dwudziesty drugi poziom. Primeape. Zaryzykujemy. Najwyżej Zenek umrze. I tak już bił dwudziesty drugi poziom, więc nie jest źle. A widzimy, że ataki typu walczącego także nie, ataku-, nie działają na duchy, więc sorry, Primeape. Ale musisz się bardziej postarać. Dobra. Zenek wbija dwudziesty trzeci poziom. Widzimy, Zenek zaskakująco szybko wbija poziomy. Więc myślę, nie będzie ciężko dogonić nim całą resztę. Zenek wbija dwudziesty trzeci poziom. I jedyne, co stoi na naszej drodze do tych dwóch pięknych Pokeboli, to były lider sali. Tak, lider tego miejsca, mistrz karate. I mamy oczekiwać zero litości w walce z nim. No zobaczymy, czy będzie zero litości, czy to on będzie nas błagał o litość. Tak, wyzywa, wyzywa Hitmonlee, czyli Pokemona typu walczącego, który od bodajże trzeciej generacji ewolu-, ewoluuje z Tyroga. No i w sumie tyle. Hitmonlee. Nie wiem, co więcej mogę o nim powiedzieć. Pokemon kopiący, który wygląda dość dziwnie. Tak, zaczynamy standardowo Confuse Rayem. A reszta, resztę załatwi, mam nadzieję, Nightshade. Tak, identyfikuje naszego Gastly'ego. Miejmy nadzieję, że to nie sprawi, że będziemy mógł atakować swoimi atakami typu walczącego, bo to by było dość przykre. Tak, Hitmonlee jest ogłupiony. Cóż to jest? Nie roz-, nie wiem. Szczerze mówiąc, nie wszystkie ataki, yy, jak już zdążyliście się niejednokrotnie przekonać, nie wszystkie ataki w tej grze znam. Dlatego też czasami nie wiem, co mnie... Oj. Oj. No cóż. Widać, yy, jednak mógł mnie zaatakować atakami typu normalnego, jak widzieliśmy przed chwilą. Dlatego też trzeba wy-, wyłożyć, y, większe działa i użyć naszego Franka. Sorry, sam tego chciałeś. Tak, super efektywny, oczywiście Hitmonlee pada.
Franek dostaje tysiąc sto jeden expa, kolejny poziom. Może dostanie jakiś atak? No niestety nie. Kolejnym Pokemonem, którego używa nasz przeciwnik, jest Hitmonchan, czyli kolejny Pokémon walczący. Tym razem jest to Pokémon, który używa swoich pięści, a nie nóg. Ten Pokémon także ewoluuje z Tyroga, a to, czy otrzymamy Hitmonlee, Hitmonchana, czy innego jeszcze Pokémona Hitmontopa, zależy od tego, czy Tyrock będzie miał więcej... Oj, lodowa pięść, zadziała skuteczny. Czy Tyrock będzie miał więcej ataku, obrony, czy może równo ataki i obronę? No ale jak widzimy, Hitmonchan mimo użycia lodowej pięści nie stanowił żadnego problemu. Franek dostał tysiąc sto dziesięć expa, czyli prawie tyle, nawet jeszcze więcej niż za Hitmonlee. <clears throat> My dostaliśmy kasę. I co w związku z tym? Przegrał. Okej. Mamy wybrać jednego z tych dwóch Pokemonów, które są za nim. Możemy wybrać Hitmonlee. Albo, przepraszam, to jest Hitmonchan, albo, przepraszam, to jest Hitmonlee, tak. Jak mówiłem, Hitmonlee bardzo dziwnie wygląda, więc wybieramy Hitmonchana. Czy możemy wybrać drugiego? Nie, nie będziemy go nazywać, bo nie będziemy jego używać w walce. Czy możemy wziąć oba? Tak ukraść ham? Nie. Nie wolno być chciwym. No dobra. Nie wolno być chciwym, no to nie będziemy. Mimo że już raz ukradliśmy komuś Eevee'ego, ale cii, nie było tego. Dobra. Myślę, że w tym miejscu możemy dzisiejszy odcinek skończyć walką z Team Rakietami i ich rozsta-, ostateczną... Ostatecznym... Co ja... Hmm. Walką z Team Rakietami i ostateczną... Ostateczną walką z Team Rocket... Nie umiem się, naprawdę. Dzisiaj mam jakiś problem z wysłowieniem się. Ostateczną walką z Team Rakietami zajmiemy się już w kolejnym odcinku. Na dzisiaj to by było wszystko. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem. Cześć!